Siemanko załoga, z tej strony ziomq i witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTubie. Moi drodzy, na początku ogromne podziękowania. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, jak kanał się rozwija. Ilość nowych subskrypcji, wszystkie wiadomości, naprawdę jest to coś niesamowitego i śmiało, moi drodzy, dołączajcie. Nasi Wiedźmini są tutaj oczywiście wszyscy bardzo mile widziani, codziennie sobie rozmawiamy na wszystkie tematy, zarówno w sekcji komentarzy, jak i wiadomościach prywatnych na Discordzie, więc śmiało dołączajcie, moi drodzy załogowicze, do naszej szkoły wiedźmińskiej, będzie nam mega fajnie, jeszcze w większym gronie i brakuje nam zaledwie około sto pięćdziesiąt subskrypcji, no to dlaczego was by miało zabraknąć, skoro tyle subskrypcji ostatnio przychodzi? Załoga, śmiało dołączajcie. Moi drodzy, często wspominam o tym, że wasze wiadomości to jest mistrzostwo świata i naprawdę to, co piszecie, jakim jesteście wspaniałymi ludźmi, jest to naprawdę materiał na książkę. Natomiast to, jak dostałem właśnie wiadomość jakiś czas temu, pokazuje właśnie definicję tego, jaką mamy naszą gromadkę tutaj fajną, naszych Wiedźminów, naszej załogi i naprawdę, gdyby widzicie, nie wy, nie byłoby takiej fajnej serii, więc tak jak wspominam, jeżeli was jeszcze nie ma, dołączajcie i pozwólcie, że przedstawię dzisiaj wam pomysł od Michała, który totalnie rozwalił system i gdyby nie jego wiadomość, prawdopodobnie nie byłoby tego odcinka, gdyż uwielbiam przedstawiać wasze opinie, wasze pomysły i tak jest właśnie też i w przypadku naszej bety, która już powoli dobiega końca, będzie wychodzić, y, gra już faktycznie po patchu, więc śmiało Was proszę tak samo o mm, pisanie Waszych opinii, jeżeli chodzi o naszą końcówkę bety, o wrażenia z gry i będziemy sobie również tworzyć nasz materiał, jeżeli chodzi o grę, kiedy już wyjdzie standardowo nasz patch, po czym zrobimy sobie jeszcze live'a, o którego pytaliście, więc będzie bardzo dużo się działo. A ja pozwólcie, że przejdę do wiadomości, którą otrzymałem od Michała na Instagramie jakiś czas temu, więc tak jak moi drodzy zawsze wspominam, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, piszcie na Instagramie, gdyż właśnie tam dostajemy takie fajne wiadomości. Michał wysłał mi screena, na którym pokazał mi walkę z naszym zawodnikiem i jest tutaj damage wynoszący aż dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden. Hej, moim zdaniem to najwyższy możliwy crit w tej grze. Na co ja odpisałem, wow, potężny cios. Na jakim buildzie udało Ci się osiągnąć taki damage? Moglibyśmy nagrać o tym odcinek, w którym mógłbym wspomnieć o Twoim sposobie. Dzięki za wiadomość i gratulacje. To miks eliksirów, olejów i przedmiotów. Biała mewa ze zbroi Manticory, Rosomak sto procent, kot siedemdziesiąt pięć procent, olej przeciw wampirom, miecz K R M pięćdziesiąt procent zwiększony crit, bonus kowala i pierniczki ze świąt. Czyli jak widzicie, moi drodzy, bardzo fajnie trzymamy sobie w ekwipunku naszych troszkę specjalnych przedmiotów, gdyż one mogą wam się przydać w bardzo fajnej misji, którą właśnie nam tutaj Michał przedstawił. Trzeba tylko zmniejszyć swoje H P do pięćdziesięciu procent, bo wtedy właśnie mamy większy damage, kiedy nasze H P jest, e, poniżej pięćdziesięciu procent. Build w zasadzie standardowy z maksymalnymi bonusami do oleju w alchemii. Uwielbiam świat Wiedźmina i tę grę, ale trzeba sobie szukać w tej grze wyzwań. I jedno z nich było znalezienie maksymalnych obrażeń i ostatnio udało się ten challenge zrealizować. Chętnie zobaczę na kanale, jak sobie ty z tym poradzisz. Dzięki i pozdrawiam najlepszy kanał o Wiedźminie na YouTubie. Michał, totalnie rozwaliłeś system. Nie dość, że pokazałeś nam mega przepis na to, jak zawalczyć z naszym zawodnikiem, osiągając niesamowity tutaj damage, to jeszcze naprawdę poprawiłeś mi humor i nam wszystkim tutaj a, swoim ostatnim tutaj naprawdę zdaniem. No jesteś totalnym mistrzem, dziękuję Ci bardzo serdecznie, pozdrawiamy całą naszą, e, załogę ziomkowską. I moi drodzy, przechodzimy sobie bezpośrednio do klipu, kiedy to zacząłem się właśnie przygotowywać do naszej walki. A kiedy to było? Dzień przed aktualizacją. Już Wam tłumaczę dlaczego. E, sprawa wyglądała tak, że miałem już praktycznie wymaksowane moje drzewko alchemii, jeżeli chodzi o, o umiejętności, które otrzymuję jeżeli chodzi o oleje i tam brakowało mi zaledwie pięciu punktów, więc myślę sobie, dobra, najwyżej skoczę sobie na ten następny level, wtedy dostanę nasze punkty i akurat mi wystarczy. Z tym, że już wtedy mieliśmy informację, że wchodzi nowy patch. I ja tak sobie myślę, hmm, jakby nie było, coś może się zmienić. Takie miałem, moi drodzy, przeczucie, a jak doskonale wiem, ja w każdej sytuacji w życiu się zabezpieczam na różne sposoby i tak dalej. Zawsze lubię być ubezpieczony i wszystko się sprawdza zazwyczaj, tak jak właśnie przygotowuję nie tylko siebie, ale moją drużynę, gdyż zawsze jestem zazwyczaj odpowiedzialny jako lider. No tak już właśnie bywa, jeżeli macie taki charakter jak ja, to zawsze dbam o każdego. Więc moi drodzy, sprawa wyszła taka, że myślę sobie, dobra, nagrywam teraz, no nie, w nocy akurat pada deszcz, jest elegancko, czas sobie właśnie teraz nagrać idealny klimacik. No i wyszła właśnie taka sytuacja, że e, nagrałem ten klip, z tym, że ja po prostu nie miałem jak pójść do kowala, no bo była już noc faktycznie i e, tam nam troszeczkę padał deszczyk, ale myślę, że właśnie mm, osiągnąłbym takie same e, damage tutaj właśnie nasz e, przyjaciel Michał, z tym, że po prostu nie było mnie u kowala i nie byłem e, właśnie w stanie jeszcze wymaksować o kolejne pięć punktów naszego drzewka umiejętności, może gdybym tam jeszcze parę tych legend spotkał i tak dalej. E, natomiast sam przepis to jest po prostu mistrzostwo świata i właśnie chyba mówimy tutaj o najlepszym kricie, jeżeli chodzi o naszego Wiedźmina przed aktualizacją. I załoga, mówiąc jeszcze o tej aktualizacji, mega szkoda mi było, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że znika drzewko umiejętności i tak dalej, gdyż wiadomości od Michała, nie czuję tak jakby tylko napisał do mnie, mm, wiecie, jeden nasz Wiedźmin, który naprawdę wspiera tutaj naszą całą załogę, ogląda i naprawdę wysyła te fajne wiadomości, tylko to po prostu mam takie uczucie, jakby to była wiadomość od całego, wiecie, naszego społeczeństwa, że ta wiadomość pokazuje, jak na wiele sposobów można było fajnie sobie nasze drzewko umiejętności rozłożyć, że gracze szukali właśnie tak jak Michał sposobu, żeby jeszcze bardziej znaleźć sobie fajny challenge, żeby jeszcze bardziej znaleźć sposób na to, jak zadać większe obrażenia, jak fajnie można nasze drzewko umiejętności przedstawić, jakie mikstury sobie dodać. Przecież to już są obliczenia matematyczne, tak? To już jest naprawdę poważna sprawa. Myślę, że tutaj można podpiąć fizykę i chemię, tutaj, prawda, obliczenia takie, no chemia, co tam też miksujemy, prawda? Więc yy, naprawdę bardzo mi miło widząc tę wiadomość i słuchajcie, bardzo chciałbym, żeby coś takiego też jeszcze się pojawiło, wasze różne takie pomysły i tak dalej. Wiadomo, że nasze drzewko umiejętności jest teraz usunięte i będzie to na pewno zmienione, ale jeżeli macie jakikolwiek pomysł, gdyż, tak jak wspominam, no właśnie jedna z tych takich wiadomości, która no robi nie tylko dzień, ale naprawdę okres w życiu staje się zupełnie, wiecie, piękniejszy z każdą taką wiadomością. Naprawdę jestem mega wdzięczny i po prostu chciałbym, żebyście jeszcze podsyłali swoje pomysły, jakiekolwiek macie do Wiedźmina, żebym przetestował, sprawdził i tak dalej. Jest mi bardzo miło, kiedy mogę przedstawić takie fajne wiadomości i stworzyć wspólny odcinek. Dzięki jeszcze raz bardzo serdecznie Michał oraz Wam, załoga, za wszystkie wiadomości. Subskrybujcie mój kanał, łapkujcie, komentujcie, podsyłajcie pomysły. Słyszymy się już wkrótce, prawdopodobnie jutro, kiedy będziemy już naszą aktualizację. No i standardowo będziemy szukać kolejnych wyzwań, kolejnych pomysłów. No i czekamy oczywiście na nasz sezon i czekam na powiadomienie, dlaczego jest on tak długo opóźniony. Ja będę o tym wspominał cały czas. Zdrówka załoga, dzięki bardzo serdecznie za to, że jesteście, bo jesteście najlepsi. Siemanko.